Proszę nie mów mi, jak mam żyć. Sam wybiorę, co najlepsze dla mnie. Daj mi sobą być i przed siebie iść. Nie twój interes, ile razy upadnę. Proszę nie mów mi, jak mam żyć. Sam wybiorę, co najlepsze dla mnie. Daj mi sobą być i przed siebie iść. Nie twój interes, ile razy upadnę. Nie mów mi, jak mam żyć, dobrze znam swoje.
Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony SnajperowyPL. A dzisiaj poleci. W dzisiejszym, a w dzisiejszym odcinku polecimy Ropuchę oraz yy, Ducha Zamku, także myślę, że będzie ciekawie. W ogóle ostatnio byłem na duchach yy, z jedną z widzek. Yy, I akurat, no, akurat jej spadł Ishen, prawda? No ja byłem już taki z, z ten, taki zmarnowany byłem w ogóle, że mi nic nie dropi. No po czym poszliśmy jeszcze raz. I mi zdropiła, yy, znaczy zdropił, zdropiła ten, zbroja na peta i no w sumie byłem miło zaskoczony, nie? Także no, było fajnie. Mm, dobra, wszystko tutaj jest, ja tu muszę manę dać, źródło many, dokładnie. Tak jest, jest, dobra, nie trzeba go leczyć, okej. Okay. Yy, co tu jeszcze? Korki tutaj trzeba będzie poprawić, to poprawimy od razu. A jak wejdę na trzy P? Powinny wejść, nie, a nie, aha, bo są korki, dobra. Okej, już wiem. Nieważne. Mm, trzeba się będzie leczyć. Tu grupowe weźmiemy od razu peta, uleczymy, do, dobra. Mm, korki wejdą, powinny wejść. Wejdą, bo to, to już jest ten. Dobra. Yy, oski sobie poprawimy u niego tam. Znaczy u ropuchy.
Chociaż nie trzeba, dobra. Damy po prostu sobie tutaj korzenie. I tutaj sobie leka zarzucimy. Najpierw lek, następnie korzenie, dobra. Wszystko jest cacy. Wszystko jest ok. Dobra, to my się widzimy na decie. Także jestem z powrotem. Mm. Dobra. Myślę, że będzie ok. Jak nie dostanę ochrony od rycerza, to będzie kiepsko. Chociaż no myślę, że niestety dednę w pierwszej rundzie. Chociaż nie wiem. No miejmy nadzieję, że nie. Mm, dobra. To my sobie damy e, tutaj szpilę w kolekcjonera, żeby tutaj go osłabić, prawda? Ogólnie po, po godzinnym czyszczeniu tutaj w końcu dotarliśmy na, na, na ducha zamku, prawda? No ja już dostawałem tutaj białej gorączki normalnie. Ale to mniejsza o to. Dobra, szpilkę, okej, dobra. Nie klnij tutaj. Wszystko będzie dobrze. No, mówiłem. Wszystko będzie dobrze i jest, jak na razie, albo... Kurde, bo ten się rozpędza. Żeby we mnie nie, nie bili. Bo tak to, to jest okej na razie. Tak mogą sobie lać. Dobra. Tutaj damy ten.
Hm. Dobra, no to dajemy aurę i szpilkę Zeta. Musi wyjść, musi, musi to wyjść. Aura chyba wejdzie. No, szpilka musi wyjść. No nie weszła aura, kurde. Szpila też nie weszła, no to kijowo. Nie, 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 to musimy szpilę dać, żeby kurde ostudzić jego tego. Chłopak się zapędził. No niedobrze. No kurde, czemu ta szpilka nie wchodzi? No, nie wiem. Damy tak, o. To tak. Nie, to damy po prostu książkę. Zobaczymy, czy książka coś pro-, ten. Czy wejdzie, czy nie. Kurde, on ma full w dys, w ten. Full psychiczny. Dobra, szpilka weszła, no. Ale i tak już no, kończymy go. Dobra.
Dobrze, że on się fokusuje na rycerza. To ja się z tego bardzo cieszę. Dobra, to tutaj to tak, okej. Dobra, to ja się będę z wami na dzisiaj żegnał. To my się widzimy w kolejnym. Dzięki. Trzymajcie się. No i do następnego, siema. Albo jeszcze nie, nieważne. Dobra, trzymajcie się.